Paryż, miasto świateł, tego wieczoru spowite cieniem. Przeraźliwy krzyk rozciął ciszę ulic, echa odbijały się od wiekowych kamienic, niknąc w łagodnym szumie Sekwany. Młoda dziewczyna, Amerykanka, porwana. Świadkowie mówili o dwóch mężczyznach, mrocznych i zwinnych, znikających w labiryncie zaułków.
Poznajcie detektywów Dawida i Boba, siwych wilków zahartowanych latami służby.
Dawid, nawiedzany przez widma przeszłych porażek, niósł na barkach ciężar miasta.
Bob, świeżo upieczony glina, chętny do wykazania się. Partnerzy z przypadku, zjednoczeni wspólnym kodeksem, chronić niewinnych.
Radio ożyło trzaskiem. Porwanie. Sprawcy bracia Moro, znani ze swej bezwzględności. Dziewczyna, zaledwie osiemnastolatka, ich kolejna pionka w pokręconej grze.
Dawid poczuł znajomy przypływ gniewu, w jego oczach pojawił się stalowy błysk.
Mieli miasto do ochrony, dziewczynę do uratowania, rozpoczął się pościg.
Peugeot mknął przez paryską noc. Dawid, człowiek instynktu, z precyzją lawirował wąskimi ulicami.
Bob, cały w nerwach i na adrenalinie, trzymał się kurczowo deski rozdzielczej. Bracia Moro wiedzieli, zawsze byli o krok przed nimi. Dawid walnął pięścią w deskę rozdzielczą. To nie byli tylko kryminaliści. To byli drapieżcy. S1. Telefon Dawida zawibrował. Interpol. Moro, poszukiwani w całej Europie, byli mistrzami kamuflażu, duchami w systemie. Żywili się chaosem, pozostawiając po sobie ślad zniszczonych żyć.
Godziny zlewały się w mglisty obraz krętych dróg i o włos unikniętych kolizji. Radio trzeszczało kolejnymi komunikatami, każdy spóźniony.
Frustracja toczyła Dawida. Znał to miasto, jego sekrety i rytm. Ale Moro poruszali się jak fantomy.
Gdy noc się pogłębiła, pościg doprowadził ich do opuszczonego magazynu na obrzeżach Paryża. Wewnątrz napięcie wisiało w powietrzu jak burzowa chmura.
Mamy was w potrzasku. Oddajcie dziewczynę, a możemy porozmawiać. Myślisz, że wygrałeś? To jeszcze nie koniec, detektywie.
Ta, naprawdę wierzysz, że poddalibyśmy się bez walki? Dość, gdzie ona jest? Coście z nią zrobili?
Impas się zaostrzał, każda ze stron gotowa do ataku. Na zewnątrz wiatr hulał po ulicach, jakby w oczekiwaniu na nadchodzącą burzę. Świt wstawał nad Marsylią, oblewając miękkim blaskiem stary port. Cienie nocy ustępowały, ale mrok w sercach ludzi pozostawał. Gdy patrzyli na słońce wschodzące nad Morzem Śródziemnym, ciężar minionej nocy zaczął ustępować. Spojrzeli w twarz ciemności i zwyciężyli, nie tylko dla miasta, ale dla duszy ocalonej z otchłani. S3. Dziękuję wam obojgu. Myślałam, że jestem stracona, ale mnie znaleźliście. Wyprowadziliście mnie z powrotem do światła. S2. Tak, nadzieja. To ona pozwala nam iść naprzód, prawda? S1. Długa noc, Bob. Ale spójrz, miasto się budzi. Jest jeszcze nadzieja.